No tak, nie miałem, bo jej nie potrzebowałem.
No jak nie potrzebował, jest koronawirus, jak pan mówi?
Poruszałem się tam, gdzie nie było ludzi.
Ja rozumiem, na dachach.
Dokładnie.
Ciśnienie jest podniesione, sto osiemdziesiąt na sto dziesięć. Na pewno pan nic nie wziął?
Nie.
Rozumiem. Czyli biegłeś, żeby skoczyć?
Tak, i się przewróciłem się, zahaczyłem o pręt.
Rozumiem, o co chodzi. Witam Was serdecznie. Czy jesteście gotowi na kolejny dzień interwencji? Borkoś jest gotowy, jego ambulans też. I pytanie do Was, czy Wy też? Zapraszam Was, tym razem jedziemy do wezwania bardzo groźnie brzmiącego. Stoi na dachu i chce skoczyć. Zobaczymy, co zastaniemy na miejscu. Wiem już, że jedzie tam zespół ratownictwa medycznego. Wiem już, że jedzie tam straż pożarna oraz policja. Przeważnie na miejscu przybywa jako pierwsza policja, dlatego że policja patroluje okolice i często są pierwsi na miejscu. Ci dokonują wczesnego rekonesansu i sprawdzają, co się dzieje. Dostajemy od nich informacje zwrotne, dostają tą informację zwrotną też strażacy. Bardzo często ta informacja brzmi: nie podchodźcie od ulicy, nie podchodźcie od strony podwórka, no bo ta osoba na przykład stoi na gzymsie czy w oknie i jest bardzo elektryczna, jak to mówią, czyli czujna i gotowa do skoku. W momencie, kiedy przybędziemy na miejsce, zorientujemy się, jak wygląda sytuacja, zorientujemy się, jak będziemy mogli pomóc, oby nie doszło do najgorszego, czyli tego scenariusza, który ma niekiedy miejsce. Co wy jako świadkowie zdarzenia możecie zrobić, kochani? Jeżeli widzicie kogoś, kto chce się targnąć na swoje życie, przede wszystkim postarajcie się być czujni i nie naciskać na tą osobę. Jeżeli stoi w oknie, stoi na dachu i widać, że wasze próby zbliżenia się, czy jakiejkolwiek konwersacji powodują, że ta osoba zbliża się do gzymsu, w tym momencie wycofajmy się krok do tyłu. Mówmy głosem spokojnym, ciepłym, ale jeżeli widzimy, że to nie działa na daną osobę, lepiej się wycofać. Dlatego, że osoba taka może poczuć się w zagrożeniu, może pomyśleć, że chcemy ją zatrzymać, ściągnąć z tego dachu czy z tego okna i może dojść do najgorszego. Pamiętajmy o tym wszystkim. Jest to bardzo ważne.
Stał na dachu, wrzucał filmiki, że będzie chciał skakać z dachu, tutaj z Poleny na Facebooku.
Relacjonował na żywo na Facebooku.
No i mówi, że nawet teraz mówi, że spodnie mu ratowały życie, bo chciał skoczyć, ale zahaczył się spodniami, dlatego nie, nie spadł, nie?
To prawda?
Prawda?
Proszę pana, ja jestem ratownikiem medycznym.
Dokładnie tak.
Udzielam ludziom pomocy, ale muszą ludzie się na to zgodzić.
Dokładnie.
Czy pan wyraża na to zgodę, żebym pana zbadał?
No oczywiście, że tak.
Druga rzecz, nie ma pan maseczki. Dobra, teraz pana zapytam. Czy ma pan jakieś alergie, uczulenia?
Nie.
Nie. Czy przyjmuje pan na stałe jakieś leki?
Nie.
Ja tutaj panu założę na paluszek taki klips z tyłu, bo, bo pan jest skuty w kajdanki, to żeby można było zebrać parametry.
Margarita, oni ze mnie błazna robią?
Kto?
Nowi ludzie.
Nie, jak? No to pan zaalarmował świat, że chce skoczyć z okna. No roz... musi pan zrozumieć, że jak tak się robi, to wtedy się uruchamia jakaś tam procedura. Założę panu ciśnieniomierz na rączkę, dobrze?
Dobrze, bez problemu.
Super. Jakieś operacje, choroby, zabiegi? To już można luźną łapkę, luźno, luźno, luźno rączkę. O, dobra. Jakieś operacje, choroby, zabiegi?
Nie. To jest zabieg?
Dobra, ja wszystko wypytam.
Rękę miał po próbie samobójczej.
O której pan godzinie, o której pan godzinie jadł posiłek?
Przed chwilą.
Przed chwilą. Tutaj będzie teraz taki efekt uciskania rączki. Proszę się tym nie przejmować, to się mierzy ciśnienie, dobrze? Super. Dobra. Czy brał pan jakieś środki psychoaktywne?
Nie.
Czy był alkohol?
Nie.
Nie, dobrze. Proszę mi powiedzieć, czyli to, że pan wszedł na dach i groził, że skoczy, to było tylko i wyłącznie próba jakiegoś wymuszenia na rodzinie jakiejś reakcji, tak?
Dokładnie tak.
Dobrze. Czy w tym momencie, kiedy są funkcjonariusze policji i jest ratownik medyczny, czy pan dalej podtrzymuje takie chęci?
Nie.
Nie. Dobrze. Dobrze. Proszę pana, ma pan tętno koło stówki, saturacja sto, ciśnienie jest podniesione sto osiemdziesiąt na sto dziesięć. Na pewno pan nic nie wziął?
Nie.
No dobrze, bo ciśnienie jak na takiego młodego człowieka jest troszeczkę za wysokie, wie pan o tym?
Bardzo, bardzo, bardzo dużo biegałem dzisiaj.
Upadłeś na zasadzie, że na tym dachu upadłeś, jak się potknąłeś?
No tak.
Czy mogę zbadać cię urazowo?
Tak, oczywiście.
Dobra. Tylko mów mi, czy to cię coś tu boli. Nie?
Nie.
Głowa nic, ciemię, potylica, tu szyja, odcinek szyjny.
Nic, zero. Nic.
Dobra, nie, luźno, luźno.
Robi pan masaż?
Nie, nie, ja cię, ja cię badam urazowo.
<laughs> Nie, żartuję.
Obojczyki są całe, prawda?
Oczywiście.
Super.
No.
Tu klatka piersiowa boli?
Nie.
Tak, mam.
Jama brzuszna?
Nigdy w życiu.
Co?
Dobra. Teraz miednica?
E, wiesz co?
W ogóle.
No zszedł z dachu i gdzieś tu łazi.
Czy kość udowa cię boli?
Nigdy w życiu.
Na Szwedzkiej dwadzieścia trzy go znaleźli.
Podudzie?
Nigdy.
Druga kość udowa?
Nie.
Podudzie?
Nie.
Super. Teraz kość ramienna.
Nie.
Usiadł i patrzył, co się dzieje.
Przedramię.
Nie.
Kość ramienna.
Nie.
Przedramię.
Ale był na dachu, bo on mówił nawet, że próbował skoczyć, ale się wypierdolił na dachu i
Nie. I teraz zbadam ci tak, przejadę po kręgosłupie, żebyś powiedział, czy którykolwiek z kręgów cię boli.
później pomyślał dalej, czy co ma, co ma Dalej robić.
Bolało? Super. Czyli nie doznałeś żadnych urazów. W badaniu urazowym jesteś bez urazu. Bardzo się cieszę. Czyli podsumowując naszą tutaj współpracę, masz przyspieszone tętno, podwyższone ciśnienie. Czy zgadza się pan na to, żeby pana zabrać do szpitala?
Nie, niepotrzebny jest szpital.
Przyjacielu, jest sytuacja następująca. Ciśnienie sto osiemdziesiąt na sto dziesięć.
Mhm.
Przy tak wysokim ciśnieniu i tak tętnie podwyższonym, no bo teraz jest koło stu dwudziestu, grozi panu udar, bo to jest za duże ciśnienie i trzeba pana poratować, kochany.
Mhm.
No nie można tak. Ma, tym bardziej, że pan powołuje się na dzieci, tak?
No tak.
No to chce pan dla tych dzieci żyć?
No to przecież będę żył, bo wszystko jest w porządku ze mną. Bardzo dobrze się czuję.
No dobrze, to zróbmy w ten sposób, ponieważ ja jestem na motocyklu, jak pan widzi, i nie jestem pana w stanie y, nigdzie zabierać.
Tak.
Jedzie tutaj karetka systemowa. Karetka, która po prostu zdecyduje o dalszym pana losie. Dobrze?
Ale dlaczego?
No może i pan mnie posłucha uważnie. Jeżeli zespół z ambulansu zdecyduje, że może pan zostać, to podpisze pan odpowiednie dokumenty i się pożegnacie, tak? Ale nie miał pan, ale nie miał pan do tej pory maseczki, tak czy nie?
Świadom moich decyzji, tak? No tak, nie miałem, bo jej nie potrzebowałem.
No jak nie potrzebował, jest koronawirus, jak pan mówi?
Poruszałem się tam, gdzie nie było ludzi.
Ja rozumiem, na dachach.
Dokładnie.
Stał na dachu i włączył tak zwanego streama, czyli live'a, że będzie skakał. Jesteśmy już po interwencji. Kamień z serca, prawda? Okazało się, że osoba ta nie targnęła się na swoje życie, że skończyło się to happy endem. Oczywiście problemy tej osoby nie są już w gestii naszej jako zespołu ratownictwa medycznego, ani w gestii straży pożarnej, czy też samej policji. Osoba ta prawdopodobnie zostanie zawieziona przez zespół ratownictwa medycznego systemowy do szpitala. Szpital specjalistyczny, z którym porozmawia taka osoba z psychiatrą, może przyczynić się do rozwiązania pewnych problemów. Oby tak było. My jako rodzina, czego możemy później dokonać dla takiej osoby? No jesteśmy tutaj olbrzymim wsparciem. Osoba taka, jeżeli zeszła sama dobrowolnie i nie próbowała targnąć na swoje życie, świadczy o tym, że chciała pomocy, chciała rozmowy, akceptacji. Może chciała, żeby rodzina zwróciła na nią uwagę. Bardzo często osoby, które się okaleczają, osoby, które targają się na swoje życie poprzez jakieś połykanie tabletek czy jakiekolwiek inne formy, często wołają o pomoc. Dlatego, drodzy, bądźmy czujni, szczególnie w przypadku dzieci, gdyż te nie potrafią często wyartykułować swoich potrzeb, a manifestują to. Gdy zobaczycie, że wasze dziecko, wasza córka czy syn Wraca do domu na przykład z naciętymi przedramionami, z raną po przypaleniu na przykład niedopałkiem, czy też innymi obrażeniami. Może to świadczyć o tym, że potrzebują szczególnej waszej uwagi, szczególnej waszej troski, że potrzebują po prostu miłości. Porozmawiajmy, bądźmy czujni, nie przechodźmy obojętnie wokół takich znaków, dlatego że może to się skończyć tragedią. Obyśmy byli, kochani, bezpieczni, obyśmy byli czujni i by takie sytuacje nas nie spotykały, ale żeby tak było, to musimy pamiętać, że to my jesteśmy kowalami swojego losu. Nikt za nas tego nie zrobi.